Oto T6, czyli turbina numer 6. Tak z daleka nie wygląda tak okazale, ale z bliska no to jest trochę, kurde, wielka, nie? Taka se. No i taka turbina produkuje bardzo dużo energii elektrycznej. Tu se postawiłem w ogródku taką, nie? I se, kurde, mam prąd za darmo. I to jest właśnie przyszłość naszej planety. Takie turbiny. Tu się wchodzi po schodkach do góry. Prawda, zobaczcie, że to kręci tak powoli, gdyż w środku tam, bo to ma mechanizm spowalniający, bo jakby się kręciło tak szybko, to by się urwało. A tak naprawdę może się bardzo szybciej kręcić. Tylko się nie kręci tak. Spokojnie, ale jest wielkie to. Zwała. Kurde, nie szkoda, że kluczy nie mam, tam w los.